Kryzys to moment zwrotny, moment wyboru, czas zmiany, zmagania się i walki. Kryzys zawsze jest szansą. Część piąta. Kryzys cierpienia. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. I przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracając z pola właśnie przychodził, żeby niósł krzyż jego. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu. Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze czyny, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Nasz Bóg jest obarczony krzyżem skazańca. Nasz Bóg jest poniewierany na drodze krzyżowej. Nasz Bóg ma przebite ręce i nogi. Nasz Bóg jest skatowany. Czy nasz Bóg doświadcza kryzysu cierpienia? Tak. I to ogromnego, miażdżącego. Poszarpane ciało biczami zostało teraz obarczone krzyżem. To samo ciało, które tak wielu chciało się dotknąć i uzyskać uzdrowienie.
Ile mógł mieć sił Jezus po całej nocy bicia, bycia przesłuchiwanym? Mało. Dlatego upada, dlatego ledwie trzyma się na nogach z tym krzyżem. I przypadkowy człowiek na drodze Boga, Szymon, zostaje zmuszony do niesienia krzyża. Bierze ten krzyż, ale z totalną niechęcią. No bo kto normalny chciałby dźwigać krzyż skazańca? Tego najgorszego, jeszcze za niego robić karę. Może się buntował, może pod nosem sklinał na Jezusa, że po co, że to wszystko przez Niego, że przecież miał iść do domu, a on teraz musi brać Jego krzyż. Szymon nie zdaje sobie sprawy, że w tym czasie niesie swoje własne zbawienie. Niesie zbawienie swoich synów i całego świata. I docierają na miejsce czaszki, miejsce wykonywania wyroków śmierci i przybijają ręce, które rozmnażały chleb, nogi, które niosły po całej Judei dobrą nowinę o Królestwie Bożym, o tym, że Bóg jest miłosierny. I taki to kryzys cierpienia. Kim my jesteśmy w tej historii, w tym kryzysie? Może jest tak, że jesteśmy Szymonami, do których przyszedł ktoś, kto już nie ma siły dźwigać swojego krzyża. Może jesteś takim człowiekiem, do którego ciągle przychodzi ktoś, kto ma problem. Przyciągasz takich ludzi, może masz dar słuchania, może masz wrażliwe serce. Ale może być tak, że ci ludzie przyjdą w nie najmniej odpowiednim momencie, kiedy ty masz swoje zajęcia, a oni już nie mogą. I obarczają cię swoim krzyżem, dzielą się z tobą. I może tak być. Może to być krzyż z niedołężnienia twoich rodziców, którzy nie potrafią już sobie radzić w życiu, których musisz asekurować swoją obecnością, swoim wsparciem. Może musisz ich karmić, może musisz ich przewijać.
A reszta twojego rodzeństwa nic sobie z tego nie robi, nawet nie zadzwoni. Nie czujesz się wtedy jak Szymon? Nie sklinasz pod nosem? Że dlaczego akurat ja? Dlaczego inni się tym nie zajmą? Może tak być. A może to ty cierpisz, to ty zmagasz się z, z krzyżem cierpienia. I może masz tą postawę jak ten łotr. Może już jesteś zgorzkniały i masz pretensje do Boga. Czy nie jesteś Mesjaszem? Czy nie jesteś Bogiem? Dlaczego akurat mnie to spotkało? Dlaczego ja jestem chory? Dlaczego ja mam raka? Dlaczego mnie boli? Dlaczego jestem, moja starość wygląda tak, a nie inaczej? Dlaczego? Przez zaciśnięte zęby. Może jesteś takim człowiekiem. Może w ten sposób próbujesz sobie poradzić z cierpieniem i ono cię miażdży. A może jesteśmy tym dobrym łotrem, który wie i staje w prawdzie, który przyznaje się: Boże, no takie jest życie. Nie ja pierwszy, nie ostatni. A czasami to moje cierpienie, ten mój ból to jest konsekwencja moich czynów, moich złych wyborów. Ponoszę karę, konsekwencje. To ja się wpakowałem w tą sytuację. A czasami niezawinione cierpienie, po prostu się rozchorujesz. Nie ty pierwszy, nie ostatni. Tak ten świat jest złożony. Ale możesz przyjąć to z pokorą i z takim wielkim dystansem i uniżeniem przed tajemnicą cierpienia. Nie ważysz się zadać pytania dlaczego, bo wiesz, że odpowiedź niekoniecznie uśmierzy ból, ale zwracasz się wtedy do Boga. Jak przejść przez kryzys cierpienia, żeby nas nie zmiotło, żeby nie zgniotło naszych serc, żeby nie przetrąciło nam kręgosłupa naszej nadziei? Jezus daje nam takie podpowiedzi. Jeżeli wygrażasz i twoje serce jest jak zaciśnięta pięść wygrażająca Bogu, twoim bliskim, twoim opiekunom, którzy się tą zajmują, pielęgniarkom, komu tam. Jeżeli jesteś takim zgorzkniałym człowiekiem, to do tak zaciśniętego serca, jak pięść, Bóg nie jest w stanie nic wsadzić. Nawet słowem się nie odezwał Jezus do tego złego łotra.
Ale kiedy zaczynasz być pokornym, kiedy twoje serce jest otwarte, kiedy stajesz i mówisz: Boże, ja wiem, jaki jestem, jest jak jest, ale wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Może właśnie wtedy przychodzisz i prosisz o namaszczenie dla chorego, bo czujesz, że ten krzyż cię przygniata. I Jezus nie mówi ci, że to twoja wina, nie daje ci odpowiedzi, ale daje ci nadzieję. Dziś ze mną będziesz w raju. I pokazuje nam też Jezus w tej postawie Szymona, że kiedy to ty dźwigasz czyjeś cierpienie, bardzo ważne jest, jak dźwigamy czyjś krzyż, jak dźwigamy swój krzyż. Bo możesz go wlec za sobą, kopać, ale możesz go nieść z pokorą, bo cierpienie może nas rozwalić w drobny mak. Może uczynić nas zgorzkniałych ludzi, jeśli nie trzymamy się Boga i pokory. Jeżeli się go właśnie trzymamy, mamy tą pokorę w swoim sercu, to okazuje się, że cierpienie jest w stanie nas uszlachetnić. Mało tego, jest w stanie nas zbawić. Krzyż przyjęty tak jak Jezus przyjął go, bez żadnego ale. Bo taka jest kondycja człowieka, że będzie cierpienie. I to jest też forma naszego zbawienia. Elementem naszego zbawienia jest cierpienie. Nawet Bóg to przeżył na sobie. Nas to nie ominie. Nie możemy szukać chrześcijaństwa miłego, takiego, żeby było miło i fajnie, bez cierpienia. Jeżeli, bo nie da się, nie ma Jezusa bez krzyża. Jeżeli szukasz Jezusa bez krzyża, to nie zdziw się, jak znajdziesz krzyż, ale bez Niego. Amen.